Witam Was wszystkich serdecznie. To znowu ja i naprawdę jest ujowo, niestety. Tu nie ma się z czego cieszyć, naprawdę. Jestem właśnie... Drugi dzień to jest? Drugi dzień po operacji ręki. To jest ona. Tu rozcinali. Tam wsadzali druty. I tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam, pierwsze chwile po operacji, w sumie godzina, pierwsza godzina po operacji łokcia, gdzie tam dali druty, jakąś blaszkę, coś tam poskręcali, żeby ten łokieć tam jakoś był. To było wycięte z życiorysu. Tak napieprzała ręka, tak napieprzała ręka, <laughs> że myślałem, że się <clears throat> zeam z bólu. Naprawdę, to była masakra. Kroplówki mi dali jedną, drugą, tam przeciwbólowe, <laughs> ale to nic nie dawało. Naprawdę nic nie dawało. Masakra. To była masakryczna godzina. Dużo używam masakry, ale tak było. Po godzinie coś tam odpuściło. Teraz już jestem, drugi dzień mija po operacji, czyli dzisiaj jest piątek, operacja była w środę o 17. Trwała około 2 godzin, przed 17 się zaczęła. Trwała około 2 godzin w szpitalu w Siemianowicach, ortopedia, chirurgia. Nowy oddział tam powstał, znaczy powstał, był oddział, ale teraz wszystko wyremontowali, zrobili nowe lokum, nowe, kurde, przyrządy, inne szmery, bajery. Powiem, że no fajnie to wyglądało, ale ja się z tego nie cieszyłem, no ale dostałem ogólne znieczulenie, czyli głupiego Jasia. Czyli poszedłem sobie spać. Pani no powiedziała, że teraz pan zaśnie. Dała mi zastrzyk i tyle, i tyle pamiętam, nie? Tam mnie operowali 2 godziny, pani doktor mnie operowała. Operacja prawdopodobnie się udała, znaczy udała się, tak powiedziała pani. A trafiłem w sumie ze złamaniem 2 tygodnie temu, no 2 tygodnie, od jutra to już będzie 2 tygodnie, bo jest piątek, do szpitala pierw na Murcki, gdzie tak naprawdę powinienem być od razu operowany tego samego dnia, żeby ta kość nie miała szansy się zacząć zrastać. Bo na pewno źle by się zrosła w tym położeniu, w którym ona była, ten łokieć w ogóle, bo on się oderwał od jednej kości, tam od drugiej kości. Na pewno źle zacząłby się zrastać i ruchy ręką by były bardzo, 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 bardzo ograniczone. Więc pani chirurg była bardzo zdziwiona, dlaczego mnie nie operowali pierwszego dnia, w którym tam trafiłem, i no dali mi szynę i adios, compañeros, radź se sam, nie? Jedź tam, gdzie mieszkasz blisko.
I się martw. Więc tak bym naprawdę już był 2 tygodnie po operacji, już podejrzewam, że by było dużo lepiej z tą ręką. Znaczy dużo, nie wiem, czy dużo lepiej, ale na pewno lepiej. No chyba że tak traktują operację, jak potraktowali mnie z tym. Muszę się podrapać, sorki, bo to będzie bez cięć. Tak jak z tą szyną, no nie powiem, miła obsługa była, miłe panie, pośmialiśmy się, pogadaliśmy. No nie powiem, że nie, no ale nie o to chodzi, no tu kurde chodzi o zdrowie, nie? Na razie tą ręką tak naprawdę, jak wam pokażę, to jest wszystko, co mogę zrobić, dźwignąć ją. O, to jest wszystko. Jak leżę, to prawie w ogóle jej nie umiem dźwignąć, a łokieć na razie mi się zgina, powiedzmy, w takich ruchach, ale nie mogę też ruszać mocniej, bo w temblaku muszę chodzić 2-3 tygodnie. Za 10 dni około, teraz 10 dni mam ściągnięcie szwów. Potem już mam umówioną wizytę u pani chirurg, która mnie operowała i mi powie, co dalej. Tak jak widzicie w tytule, co mój szef na to, bo L4, <laughs> jestem w szoku, że jest takie długie, no ale ta ręka musi zacząć pracować. Bo L4 mam do 17 lipca, a mamy początek czerwca, nie? Więc masakra, jestem podłamany. Naprawdę jestem podłamany i bardzo mi to nie leży. Bardzo mi to nie leży, że tak się wydarzyło. Może kiedyś bym, no może nie cieszył się z tego złamania, jakie jest i tak dalej, ale cieszyłbym się później z tego, że mam tak długo L4, nie muszę do roboty chodzić. Tu niestety, znaczy niestety, tu stety tak nie jest. Wolałbym do tej roboty chodzić niż, jak mówię, cierpieć w ogóle, bo 2 tygodni śpię w nocy po 2-3 godziny, a potem się męczę całą noc, bo mnie po prostu to boli. Tabletki coś tam działają, ale nie za wiele, że tak powiem. No i wracając do tematu, szef też do mnie wczoraj rano pisał, jeszcze jak byłem w szpitalu, jeszcze nawet nie wiedziałem, że wyjdę. To się mnie zapytał, czy jestem jeszcze w szpitalu. Napisałem, że jeszcze tak, ale może mnie wypuszczą jutro, czyli dzisiaj, ale wypuścili mnie w ten sam dzień, bo nie wiedziałem. Puścili mnie w ten sam dzień. W ten sam dzień, co do mnie szef napisał, to szef powiedział, potem mu napisałem, że jestem już w domu i tak dalej, i tak dalej, że mnie wypuścili. Więc szef też pod wieczór do mnie podjechał, bo chciał mnie w szpitalu tak jakby odwiedzić, znaczy nie tak jakby, tylko odwiedzić mnie w szpitalu, ale no już wyszedłem, bo mówię, czemu pan się pytał, nie? On gada, no bo przydałoby się pana odwiedzić, no ale już pan wyszedł. No i szef przyjechał do mnie do domu pogadać. Chwilę pogadaliśmy, w sumie pogadać. Też tam mu dałem Pewną rzecz. No i tam chwilę żeśmy pogadali, wymienili parę zdań i mówię: szefie, panie Bartku, chyba mnie pan, kurde, z roboty wyciepnie, bo niestety moje L4 będzie dosyć długie. A panie Piotrze, to znaczy? <laughs> No, do 17 lipca. Panie Piotrze, to jest nieważne. Niech się pan w ogóle nie martwi, nie przejmuje. Ma pan wyzdrowieć, ręka ma być sprawna do funkcjonowania, a pan niech odpoczywa, leczy się, niczym się proszę nie przejmować. No nie ukrywam, że w tym momencie kamień, ogromny kamień spadł mi z serca, że takie podejście. Nie wyobrażam sobie tego, jakbym złamał tą rękę, pracując jeszcze dalej w kurierce, to tak naprawdę wiemy, że zostajesz bez kasy do życia. Z roboty nie macie tyle czasu, to by cię raczej wypieprzyli i wymienili na innego kuriera i się bujaj, nie? A wiadomo, że jak mamy L4, no to co? To nie zarabiamy w kurierce prawie nic. No bo mamy od faktury albo od paczki, czy tam jak się tam dogadacie, to od tego macie płacone, więc nie wyrabiasz faktury, nie zarabiasz, nie doręczasz paczek, nie zarabiasz. Więc pewnie byłoby ciężko. Chyba żebym miał przekozackiego szefa w kurierce, co zdarza się bardzo rzadko. Znam może jednego takiego, może dwóch w porywach, ale nie wiem, jaka by była reakcja na to, co się wydarzyło. Jednego powiedzmy, że wiem, drugiego polemizowałbym. Ale no mogłoby być ciężko, mogłoby być bardzo ciężko, a tu no kurde, no zajebiście, nie? Nie mogę narzekać. Powiem wam, że jest kurewsko ciężko dla mnie, mi z tą ręką. 40, kurde, 2 lata niemalże, prawie, prawie, więc w sumie L4 kończy się parę dni przed moimi urodzinami w lipcu, więc to będzie chyba mój najlepszy prezent, jeżeli ta ręka zacznie sobie działać do tego czasu. Siedna się, bo ileż można chodzić. Dobra, nie mogę sobie oprzeć o stół. To był najlepszy mój prezent. I tyle w sumie wam chciałem powiedzieć na ten temat. Tyle, ile mogłem. No jest kiepsko, ale trzeba będzie to rozruszać, rozćwiczyć, żeby to funkcjonowało tak, jak ma być. Pamiętajcie, jeżeli jesteście z Katowic i pogotowie was będzie chciało wieźć na Murcki, to nie dajcie się, jedźcie gdzie indziej, bo tam dadzą wam szynę, wypieprzą i dziękuję, do widzenia, nie? To mi się nie podobało. Znaczy ogólnie tam Przyjęcie i tak dalej, no nie powiem, fajne, no fajne, fajne osoby i w ogóle, ale jeżeli to miało być operowane już w ten sam dzień, no to tu kiepsko wyszło, bo bardzo bolało po upadku przez te pierwsze 3 dni. No to takie, powiedzmy, pierwszy dzień najgorszy, drugi ten, trzeci już coraz mniej to, powiedzmy, że tam boli, choć boli cały czas od 2 tygodni. No a teraz od nowa po tej operacji znowu zaczyna ten ból wracać, że tak powiem, no bo znowu musi minąć parę dni, żeby to przestawało boleć, nie? Więc takie podwójne bóle, że tak powiem, zostały mi zafundowane niestety. No ale poskładali, poskręcali i to jest najważniejsze teraz. W Siemianowicach, tak jak mówię, ten chirurgiczno-ortopedyczny, no kurde, na najwyższym poziomie, na najwyższym poziomie. Fajne pielęgniarki, pokoje spokój w ogóle, <laughs> łazienki, no troszkę takie już swoje lata widać, ale czyściutko. I chyba tyle. Dobra, tyle ode mnie. A, jak chcecie zobaczyć, jak ręka wygląda od razu po operacji, to wpadajcie na Instagrama, na zwykły D. Tak, tak jest tam z małych liter wszystko. Z, W, K, L, D, nie? Zwykły. Dobrze powiedziałem? Z, W, <laughs> Y, K, Ł, Y i D. Wszystko z małych liter, bez polskich znaków. O, tak to miałem powiedzieć. Wszystko bez polskich znaków. Tak sobie wpiszcie, to tam zobaczycie na tym profilu moją rękę, jak wyglądała po operacji od razu. A wiem, no niektóre osoby nawet są u mnie na moim prywatnym koncie na Facebooku. To też już pewnie widziały. A ci, co nie widzieli, to zapraszam właśnie na zwykły dzień na Instagramie, czyli zwykły i D z małej litery. I to jest, tam rzadko coś dodaję, ale dodaję, więc można się czegoś dowiedzieć. Ok, dzięki wielkie, bawcie się, subskrybujcie. Jeżeli macie pytania, zadawajcie, ja wam chętnie odpowiem. Może nagram jeszcze jakiś filmik, jak tam z ręką, kurde, czy to idzie do przodu, czy nie. Hej, ja rozgadałem się za bardzo.